Husaria była elitarną jednostką wojskową, która wyprzedzała swoje czasy oraz działała od początku szesnastego wieku aż do tysiąc siedemset siedemdziesiątego szóstego roku, kiedy została rozwiązana pod naciskiem obcych wpływów. Husaria była najbardziej skuteczną formacją wojskową swoich czasów. Husarzy posiadali lekką, lecz wytrzymałą zbroję, kopię wysokiej jakości, która ważyła porówno z obu stron, co pomagało jeźdźcy ją utrzymać, oraz skrzydła, które nadawały tej formacji postrachu, prestiżu. Żołnierze posiadali też pistolety, które jednakże w tamtej epoce były mało skuteczne. Posiadali również szable lub miecz na wypadek utraty konia. Husaria bez problemu pokonywała armię dwukrotnie czy trzykrotnie większe, co jednak jest najbardziej niesamowite, znany jest nawet przypadek zwycięstwa nad stukrotnie większą armią. Husarów bała się cała Europa, to właśnie oni pokonali w bitwie pod Wiedniem Imperium Osmańskie, ratując Europę przed muzułmańską inwazją, wykazali się też w bitwie pod Kirchholmem, Orszą czy Obertynem. Subskrybuj nasz kanał po więcej ciekawostek historycznych.